Witam wszystkich na kanale Droga Intuicji. Dzisiaj chciałam Was zaprosić do bardzo takiego głębokiego tematu, który jest ważny dla wielu z nas i czasami mamy problem, żeby pewne rzeczy rozpoznać. Dlatego spieszę Wam tutaj z pomocą, żeby wszystko dokładnie Wam wyjaśnić. Będziemy tutaj mówić o relacjach, które dotykają duszy, które zmieniają nas dosłownie od środka i które tak naprawdę nigdy nie są przypadkowe. Każdy z nas w pewnym momencie życia spotkał kogoś, kto zostawił ślad. Nie zawsze był to ktoś, z kim wyszło, ale na pewno ktoś, kto poruszył cię na poziomie, którego nie da się opisać słowami. Czasem jest to uczucie znajomości od pierwszego spojrzenia, czasem burza emocji, która porywa i niszczy, a czasem cisza, która daje spokój, jakiego nie czuliście nigdy wcześniej. I właśnie o tych trzech energiach dzisiaj porozmawiamy. Czym jest bratnia dusza, bliźniaczy płomień i relacja karmiczna. Bo choć wiele osób używa tych pojęć zamiennie, to każda z tych relacji niesie zupełnie inny sens, inny cel i inne doświadczenie. Więc zacznijmy od bratniej duszy, czyli miłość, która uspokaja. Bratnia dusza to osoba, z którą twoja energia płynie w harmonii. Nie ma tutaj dramatu, nie ma chaosu, nie ma huśtawek. Jest spokój, zrozumienie, bliskość, która wydaje się znajoma jak echo poprzednich wcieleń. Spotkanie bratniej duszy często przychodzi po trudnych relacjach. To moment, kiedy dusza jest gotowa na dojrzałą miłość. Bez gier, bez lęków i bez udawania. Przy bratniej duszy nie musisz nic udowadniać. Nie musisz głośno mówić. Ona i tak cię czuje. Zrozumie twoje milczenie, twoje nastroje, twoje drobne gesty. Taka osoba nie zawsze jest partnerem romantycznym, bo czasem to jest przyjaciel, nauczyciel, twoje dziecko, twój rodzic. Czasem ktoś, kto pojawia się tylko na chwilę, żeby przypomnieć ci, kim naprawdę jesteś. W relacji z bratnią duszą uczysz się, że miłość nie musi boleć, że można kochać bez lęku, bez kontroli, bez walki. To miłość, która buduje, a nie spala. Bratnia dusza to lustro twojego światła. Pokazuje ci twoje piękno, twoje dobro, twoją delikatność. Pomaga ci zaufać życiu i uwierzyć, że jesteś wystarczający taki, jaki jesteś. Więc wibracyjnie to relacja, która przychodzi z wyższej częstotliwości. Obie dusze już przeszły swoje lekcje, więc mogą kochać w lekkości. I to jest ten typ więzi, w której oboje wspieracie się w rozwoju.
Nie po to, by się ratować, ale by się wzajemnie inspirować. Bratnia dusza często towarzyszy nam przez długie lata, ale nawet jeśli z jakiegoś powodu drogi się rozchodzą, to pozostaje wdzięczność, a nie żal. Miłość, a nie ból. Spokój, a nie chaos. Kolejnym przypadkiem mamy bliźniaczy płomień, czyli ogień, który dosłownie przebudza. Teraz przechodzimy do najintensywniejszej formy więzi duchowej, do połączenia, które nie przypomina niczego innego, do spotkania, które wywraca Twoje życie do góry nogami, a potem układa je na nowo, ale już z innego poziomu świadomości. Bliźniaczy płomień to nie druga połówka jabłka, to Twoje lustrzane odbicie. Energia, która pokazuje Ci Ciebie, bez filtrów, bez masek, bez iluzji. Kiedy spotykasz swojego płomienia, czujesz magnetyzm, jakiego nie da się wytłumaczyć? To uczucie, jakbyście się znali od zawsze, jakby czas się zatrzymał, jakbyś w jego oczach widziała wszystko, czy widział swoją przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Ale potem przychodzi chaos, bo bliźniaczy płomień nie przychodzi po to, żeby było łatwo. On przychodzi po to, żeby cię obudzić. Pokazuje wszystko, co w tobie nieuzdrowione. Strach przed odrzuceniem, niską wartość, lęk przed zaufaniem, potrzebę kontroli, zazdrość, brak miłości do siebie. Czasem ta osoba znika, czasem rani, czasem nie potrafi zostać i to właśnie ma cię nauczyć, że prawdziwa miłość nie jest uzależnieniem, tylko wolnością. To tak zwana faza runner and chaser, czyli jedna dusza ucieka, druga goni. Aż w końcu obie zrozumieją, że nie chodziło o pogoń, tylko o powrót do siebie. Właśnie w tej relacji uczysz się największej duchowej więzi, lekcji. Że miłość nie jest czymś, co możesz dostać od drugiej osoby. Miłość jest tym, kim już jesteś. I dopiero gdy to zrozumiesz, płomień przestaje palić i zaczyna ogrzewać. Znika napięcie, pojawia się akceptacja, znika walka, pojawia się wdzięczność. To spotkanie dwóch świadomości, które wspólnie przebudzają światło w sobie. Nie zawsze kończy się związkiem. Czasem bliźniaczy płomień pozostaje w Twoim życiu jako impuls, który popchnął Cię do uzdrowienia, zmian, przebudzenia. Ale jego ślad zostaje w Tobie na zawsze, bo dzięki niemu wracasz do siebie. Prawdziwej, surowej, świetlistej wersji siebie. I teraz relacja karmiczna, czyli miłość, która uczy przez ból.
Porozmawiamy o relacjach, które są jak emocjonalne tornado, o tych, które zaczynają się jak sen, a kończą jak lekcja, której nigdy nie zapomnisz. Relacja karmiczna to spotkanie dusz, które mają niedokończone lekcje z przeszłości. To może być karma z poprzednich wcieleń lub z wcześniejszych etapów tego życia. Energia karmiczna jest magnetyczna, intensywna i często jednak destrukcyjna. To relacja, w której czujesz się uzależniony. Nie potrafisz odejść, mimo że wiesz, że powinieneś. Wciąż wracasz, wciąż dajesz kolejną szansę, bo serce i dusza nie potrafią odpuścić. Na początku jest bajka, silna chemia, porozumienie, emocjonalny trans. A potem pojawiają się toksyczne wzorce. Ciągła walka, kontrola, ciche dni, manipulacja, łzy. I mimo bólu nie potrafisz się uwolnić. Dlaczego? Bo ta osoba przyszła nauczyć cię czegoś o tobie samej. Relacja karmiczna nie jest tutaj karą. Jest kontraktem duszy, który mówi: pomogę ci zobaczyć to, czego jeszcze nie chcesz widzieć. Czasem to lekcja granic, czasem to lekcja miłości własnej, czasem lekcja odpuszczenia. Energia karmiczna ciągnie, dopóki nie wyciągniesz z niej lekcji. Kiedy zrozumiesz, przestaje mieć nad tobą moc, bo karma nie jest czymś zewnętrznym. To energia, którą sam trzymasz w sobie. Kiedy ją puszczasz, relacja kończy się lub zmienia formę. Nie dlatego, że druga osoba się zmieniła, tylko dlatego, że ty już nie rezonujesz z tą lekcją. I wtedy czujesz ulgę, spokój, wolność, bo wreszcie wiesz, nie każda silna emocja to miłość. Nie każda dusza, która cię zraniła, miała zostać na zawsze. Niektóre przyszły tylko po to, żebyś przypomniał sobie, że zasługujesz na coś więcej. Z duchowego punktu widzenia każda relacja jest lustrem, ale z psychologicznego to taka mm, projekcja twoich wewnętrznych części. Bratnia dusza odzwierciedla twoją równowagę i zintegrowane części osobowości. Bliźniaczy płomień aktywuje twoje nieuświadomione emocje i cień, a relacja karmiczna pokazuje twoje rany i wzorce zależności. To, co czujesz wobec drugiej osoby, zawsze mówi coś o tobie. Jeśli czujesz spokój, jesteś w zgodzie ze sobą. Jeśli czujesz chaos, twoja dusza prosi o uzdrowienie. Dlatego nie chodzi o to, żeby szukać tego jedynego. Chodzi o to, żeby zrozumieć, co każda relacja ma ci pokazać. Jak rozpoznać, co to za relacja? Zatrzymaj się i zadaj sobie kilka pytań.
Czy ta osoba przynosi spokój czy burzę? Czy czuję się sobą, czy mam wrażenie, że tracę siebie? Czy mogę mówić o wszystkim, czy ciągle muszę się pilnować? Czy ta relacja rozwija mnie, czy tylko mnie wyniszcza? Czy moje ciało reaguje napięciem, czy rozluźnieniem, kiedy o niej myślę? Twoje ciało nigdy nie kłamie. Energia, która ci służy, przynosi spokój. Energia, która cię wypala, przynosi lęk. I teraz zrobimy tutaj takie porównanie energii do zapamiętania. Czym się charakteryzuje typ relacji? Jeżeli chodzi o bratnią duszę, mamy spokój, zaufanie, zrozumienie. Bliźniaczy płomień, intensywność, lustrzane odbicie. Relacja karmiczna, napięcie, przyciąganie i odpychanie. Cel duszy, jeżeli chodzi o bratnią duszę, to wzajemny rozwój. Jeżeli chodzi o bliźniaczy płomień, to przebudzenie duchowe. Jeżeli chodzi o relację karmiczną, to uzdrowienie lekcji. Uczucie dominujące z bratnią duszą to harmonia i lekkość. Z bliźniaczym płomieniem ekstaza, chaos, transformacja. A z relacją karmiczną to jest lęk, uzależnienie i namiętność. Efekt końcowy z bratnią duszą to wdzięczność i równowaga. Z bliźniaczym płomieniem to samopoznanie i wolność. A z relacją karmiczną to uwolnienie i zakończenie pewnego cyklu. Więc jakie mamy tutaj wnioski z tego? Nie wszystko, co silne, jest prawdziwe. Nie wszystko, co spokojne, jest nudne. Nie wszystko, co boli, jest miłością. Bratnia dusza przypomina ci, że miłość może być bezpieczna. Bliźniaczy płomień przypomina ci, że miłość zaczyna się w tobie. A relacja karmiczna przypomina ci, że miłość do siebie jest pierwszym krokiem do wolności. I kiedy nauczysz się to rozróżniać, nie będziesz już pytać, czy to on, ona, tylko raczej, co to we mnie chce się uzdrowić. Każda relacja jest po coś. Nie każda ma trwać wiecznie, ale każda ma zmienić twoje światło. Czasem jakaś dusza przychodzi na chwilę, żeby rozpalić ogień, który zapomniałeś w sobie mieć. Czasem, by pokazać ci, jak to jest być naprawdę widzianym. A czasem, żeby nauczyć cię, że największą miłością, na jaką czekałeś całe życie, jesteś ty sam. Także moi drodzy, mam nadzieję, że w miarę wam tutaj wytłumaczyłam, o co chodzi.
Niech każda Wasza relacja, nawet ta bolesna, stanie się lustrem, w którym zobaczycie nie stratę, a właśnie swoje przebudzenie. Wierzę w to, że nie trafiliście tutaj przypadkiem. Jeżeli pomógł Wam ten film w jakikolwiek sposób, to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli uważacie inaczej, to również dajcie znać w komentarzach. A jeżeli przerobiliście którąś z tych relacji, również dajcie znać, jakie są Wasze odczucia, jak Wy to przeżyliście, jak poradziliście sobie później, bo domniemam, że nie każdy z Was dalej jest w tej relacji. I jak to odbiło się na Waszym życiu, postrzeganiu i w kwestiach Waszego przebudzenia i świadomości. Także dziękuję, że jesteście. Zachęcam do komentowania, do oglądania innych filmów na kanale i widzimy się w kolejnych filmach.